Czołówka cyklu. Rozbudowa infrastruktury kolejowej. Turystyka, uzdrowiska, biznes, gospodarka, promocja międzynarodowa, ochrona zdrowia, odnowa zabytków, ochrona środowiska, odnawialne źródła energii. Fundusze europejskie są w Małopolsce. Widok otoczonych zielenią nowoczesnych budynków Małopolskiego Centrum Nauki Cogiteon.
Małopolska zyskała nową perełkę na mapie regionu – Małopolskie Centrum Nauki Cogiteon. Dzięki wsparciu funduszy europejskich, które wyniosło sto dziewięćdziesiąt sześć milionów złotych, powstał imponujący obiekt pełen nowoczesnych przestrzeni edukacyjnych.
Panorama centrum oraz wejście do budynku z logo Cogiteon i Małopolski.
Cogiteon to miejsce, gdzie nauka spotyka się z marzeniami. W nowoczesnym budynku o powierzchni czternastu tysięcy metrów kwadratowych znajdziemy interaktywną wystawę stałą,
Widok przestronnych wnętrz obiektu.
laboratoria, pracownie edukacyjne oraz przestrzenie konferencyjne.
Mówi Oskar Błahut, rzecznik prasowy Centrum Nauki Cogiteon.
Nasza wystawa stała to jest ponad sto interaktywnych obiektów, z których jesteśmy bardzo dumni i skupiamy się wokół jednego hasła, a właściwie pytania: człowiek i jego marzenia. Zaczynamy od pytania, jak się czujesz? I tak naprawdę przez cały czas, kiedy zwiedzamy wystawę, zadajemy sobie pytania na temat tego, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy i co osiągnęliśmy jako ludzkość, jako naukowcy, jako zwykli użytkownicy. I myślę, że ta wystawa stała jest niezwykle inspirująca, bo ona pokazuje, że nauka drzemie nie tylko w wielkich wynalazkach, wielkich odkryciach, ale też w podstawowych osiągnięciach cywilizacji, które znamy na co dzień z naszego życia. To ma być przede wszystkim edukowanie przez zabawę i wspólne spędzanie czasu.
Widok rodzin zwiedzających salę centrum i dzieci eksperymentujących z interaktywnymi instalacjami.
Cogiteon to nie tylko wnętrza pełne naukowych ciekawostek. Na dachu centrum rośnie ogród z dwunastoma drzewami.
Widok ogrodu i alejek na dachu budynku.
A w parku przylegającym do budynku znajduje się prawie trzysta drzew. To idealne miejsce na spacer i odpoczynek.
Widok parku z nowocześnie wyposażonym placem zabaw i terenem wypoczynkowym.
Zielony dach Cogiteonu oferuje niesamowite widoki na Kraków i okoliczne pasma gór. To wyjątkowe miejsce, które łączy edukację z relaksem.
Widok z lotu ptaka na Cogiteon i otaczającą go zieleń.
Cogiteon to miejsce szczególne, które ma nie tylko edukować i bawić, ale zostało zaprojektowane przez wybitnych specjalistów, naukowców, specjalistów tak naprawdę w każdej dziedzinie, którzy włożyli ogrom pracy w to, żeby każda część Centrum Nauki Cogiteon spełniała swoją misję edukacyjną i rozrywkową.
Widok szklanego przejścia w budynku.
Cogiteon to miejsce szczególne, stworzone z wielkim rozmachem i też kosztowna inwestycja. Całość kosztowała ponad dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Znacząca część środków została sfinansowana z funduszy europejskich.
Widok nowoczesnych i sterylnych wnętrz laboratoriów.
Laboratoria Cogiteonu to miejsca, gdzie nauka staje się fascynującą przygodą. Od chemii przez fizykę po przyrodę. Każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Wnętrze przestronnej kuchni w Cogiteonie.
Jesteśmy najnowocześniejszym centrum nauki w Polsce, a wyróżniają nas specjalistyczne laboratoria. Dysponujemy aż sześcioma, w tym laboratorium smaku, laboratorium cząstek, laboratorium chemiczne, innowacji, techniki, a nawet laboratorium przyrody, gdzie na co dzień mamy swoich stałych lokatorów.
Wnętrze terrariów z mrówkami, jaszczurką i gekonem.
Nasze laboratoria cały czas żyją i nie tylko za sprawą ich specjalnych mieszkańców, ale przede wszystkim za sprawą uczestników warsztatów, na które można zapisywać się przez naszą stronę internetową.
Mówi Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego.
Fundusze europejskie, którymi dysponujemy, przekładają się na dynamiczny rozwój województwa. Inwestycje widać w każdym zakątku Małopolski. Są to nie tylko nowe drogi czy mosty, ale także rodzinne firmy, doposażone szpitale, a także przedsięwzięcia społeczne czy też kulturalne.
Ostatni rzut oka na Cogiteon.
Fundusze Europejskie. Wspólnie tworzymy przyszłość Małopolski. Kampania dofinansowana przez Unię Europejską.